Ciche serce na każdy dzień. Gdzie uciec przed ludzką zawiścią? W moje ramiona. Nie miej żalu o to do ludzi, ale im współczuj. Jeśli Tobie dałem łagodne serce, jakaż zasługa w tej łagodności? Otrzymałeś je niezasłużenie i nie próbuj być z tego dumny. Jeśli ktoś ma inne serce, musi znosić zło, jakie ma do niego dostęp. To bardzo bolesne. W kontakcie z takim człowiekiem naprawdę trzeba okazać dużo miłości płynącej z Twego łagodnego i miłosiernego serca, bo po to Ci je dałem. Pragnij i proś. Uzdolnię Cię do tego jeszcze bardziej. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.